Siema, siema, to rolnik nieprofesjonalny. Siewu kukurydzy dzień drugi. Mamy dzisiaj dwudziestego czwartego kwietnia. E, akurat się już ostatnie pole. E, w ostatnim filmie pokazywałem wam, jak zaczynałem, ale walczyłem całą noc. E, posiałem osiem hektarów, gdzie wyznaczyłem osiemnaście ścieżek pod G P S-a. E, więc na bogato. No ale mówiłem, takie działeczki właśnie pod e, kukurydzę idą najkrzywsze, żeby było jak najmniej jeżdżenia z opryskiwaczem. E, no i tutaj akurat jesteśmy na ostatnim polu. E, pole wieszczotliwie nazwane przez niektórych pustynią, ale ta pustynia została właśnie odcięta. E, tutaj mamy glinki, mamy jakieś tam przeplatanki i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie klasowe jest tutaj od trzeciej do wpół do siódmej. No i właśnie ta wpół do siódmej szósta została odcięta na e, taki ugór miododajny. Jeszcze akurat tutaj nie mam posianego, bo nie wiedziałem do końca, do którego miejsca dojadę z uprawą pod kukurydzę, żeby tutaj sobie łatwo móc powycinać i żeby było łatwo do pryskania kukurydzy i tak dalej, i tak dalej. No ale już tutaj jest wszystko ogarnięte. I co do kukurydzy, tutaj jest kukurydza dwadzieścia trzy M. Jestem jej pewien, że tutaj sobie poradzi, wiadomo, z odpowiednią ilością deszczu, ale dwudziestka trójka tutaj leci. Obsada siedemdziesiąt pięć tysięcy roślin. No i co? Kukurydza, która jest już, no mówię, u nas czwarty rok, jest sprawdzona, naprawdę fajnie wychodzi. Na tym kawałku, który siałem w nocy, zrobiłem miksa. Trzy odmiany. Stwierdziłem, że nie będę dzielił, bo tam było też od trzeciej do szóstej, totalna przeplatanka. E, same kliny, same, e, jakby to powiedzieć, słupy i tak dalej, i tak dalej, same działki. E, jakbym miał to podzielić, to bym chyba ocipiał. <laughs> Więc mam jedno stanowisko z kukurydzą dwadzieścia trzy M, która będzie tutaj, i mam jedno stanowisko z trzysta sześć P. Dla porównania będzie miks odmian. E, zobaczymy, jak to wyjdzie, ale ogólnie jeśli chodzi o miksy, jest to już praktykowane w kukurydzy, jeśli chodzi o kiszonki. Wiadomo, że każda kukurydza zachowuje się trochę inaczej na stanowisku. E, tutaj mamy sto dwadzieścia pięć C, o najkrótszym V, jak dobrze pamiętam, dwieście trzydzieści, dwadzieścia trzy M O V dwieście pięćdziesiąt i trzysta sześć P O V dwieście sześćdziesiąt. Więc pod względem suszy jest to tyle spoko, że każda kukurydza w innym trochę momencie kwitnie i każda kukurydza e, może ten punkt krytyczny w innym miejscu, w innym czasie po prostu przypaść. Więc mam nadzieję, że na tamtym stanowisku po prostu będzie to takie stabilne rozwiązanie. Czy się uda, czy się nie uda, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu.
No już nawozik zasypany. Na radarach pokazuje się jakiś deszczyk, więc trzeba lecieć z tematem. Tu jeszcze dorzucę nasion. Co do kukurydzy, no w, w tym roku tutaj głównie będę bazował na nikosulfuronie, z tego względu, że praktycznie na każdym kawałku pojawiły się jakieś tam e, drobne perze, więc to trzeba będzie zwalczyć. A co do temperatury dzisiaj, jeśli chodzi o glebę, jest już dwanaście stopni, bo na tej stacji, która jest tutaj dosłownie pięćset metrów od tego pola, nawet może nie pięćset, trzysta, już dwanaście, dwanaście, jedenaście stopni wybija, więc jest spoko temperatura. Następne dwa tygodnie mają być trochę chłodniejsze pod względem temperatury powietrza, więc ta temperatura gleby też pewnie delikatnie spadnie, ale myślę, że już poniżej ośmiu, ośmiu, dziewięciu stopni nie zleci, więc kukurydza powinna za pewien czas wyjść, tym bardziej, że nie ma tutaj jakichś wielkich mokradeł i tak dalej. Ziemia raz, dwa się nagrzewa. Wiadomo, że piach też szybciej gubi temperaturę, bo o tym się nie mówi, zawsze się mówi, że piach szybciej się nagrzeje, ale z drugiej strony też szybciej zgubi temperaturę, więc e, czasami na to trzeba zważać, ale no mamy dwudziestego czwartego kwietnia, myślę, że już na spokojnie ten termin jest ok. Przecież słomek będzie siał akurat czwartego, więc jeszcze mam tutaj dwa tygodnie czasu na jakieś tam ewentualne siewy. Oczywista oczywistość jest taka, że przychodzą do głowy pytania typu na przykład co ze zbiorem i tym podobne. Bo jeżeli mamy F A O dwieście trzydzieści dwieście sześćdziesiąt, no to zbiór mógłby być w zupełnie różnych terminach. Z jednej strony się zgodzę, ale e, patrząc na ostatnie lata, tak naprawdę tylko raz zdarzyło mi się, że wcześniejszą odmianę zbierałem prędzej, bo po prostu już ta trzydziestka na tym polu była, a tak praktycznie wszystko jest koszone za jednym razem na te same auta i jest to i tak czy siak wymieszane, więc nie ma tam jakichś większych różnic. Wiadomo, że jeżeli kosi się całe pole z jedną odmianą, no to wiadomo, że pojedzie i będzie tam miała, nie wiem, trzydzieści, trzydzieści dwa, kolejne może być <clears throat> dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, dajmy na to, ale patrząc po tych mozaikach, które tutaj są, patrząc na to, że yy, mówię, i tak czy siak w jednym terminie praktycznie te wszystkie odmiany są zbierane, no to Zbiór nie będzie stanowił tutaj jakiegoś większego problemu. A jeżeli nawet ta dwieście trzydzieści po prostu przeczeka, nie wiem, z tydzień czy dwa, no to będzie tylko i wyłącznie im plus, bo po prostu zbije częściowo wilgotność na całym transporcie. No ale zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie w praktyce odnośnie tych mieszanek zbożowych i tak dalej, mieszanek odmianowych. Już no, gada się od dawien, dawien dawna. Kukurydzę, no dużo firm już gdzieś tam próbuje właśnie jakieś swoje mieszanki odmian e, włożyć na rynek, ale jest to głównie podyktowane pod kiszonki. Nie wiem, czy jest jakaś firma, która robi mieszankę odmian kukurydz ziarnowych. Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzu. Ja się nie spotkałem. E, mówię, zobaczymy jak tutaj wyjdzie z masem. E, mówię, dwa pola są w siewie czystym, e, dwa kawałki, no tak naprawdę ten jeden to jest taki tam pizdrek, ale to jeden duży, największy kawałek jest właśnie z takim miksem. E, zobaczymy, po prostu jestem ciekaw jak to będzie. Ja też nie robiłem na zasadzie takiej, że nie wiem, e, wsypuję w jeden zbiorniczek jedną odmianę, w drugi zbiorniczek drugą odmianę, w trzeci trzecią. E, po prostu zrobiłem całkowitego miksa, całkowite losowe wrzucanie worków poszczególnych do e, zbiorników, żeby już tutaj też nie kombinować. E, może być różnica we wzroście kukurydzy i to pewnie będzie widoczne, e, bo dwadzieścia trzy M jest taką niższą kukurydzą, trzysta sześć P też do wysokich nie należy, ale patrząc po ubiegłym roku była ciut wyższa od dwudziestki trójki, więc tutaj mogą być różnice widoczne, ale to jest tylko i wyłącznie efekt wizualny, który będzie e, widoczny dla oka. Mówię, mam nadzieję, że w plonie wyjdzie to może nie najlepiej, ale najbardziej stabilnie. Bo mówię, tak jak chociażby no tutaj widać, tu jest żółty piach, tu jest glina. I na takich y, zmiennych stanowiskach jedna odmiana będzie sobie radziła w jednym miejscu lepiej, druga w drugim. Ryzyk fizyk. No i już ostatni raz jestem zasypany. Teraz taki najgorszy, że tak powiem, kawałek tego pola. Taka biała glina. Słonecznik w ubiegłym roku tutaj po wschodach praktycznie <laughs> przeżył dwa tygodnie i obumarł. Nie wiem, coś tutaj jest nie, nie tak w tej e, glinie. No ale jest wygnojone, mam nadzieję, że tutaj kukurydza sobie jakoś poradzi. Dodatkowo e, ta zlikwidowana droga Trochę żużlu doszło. Nie jest to czarnoziem, tylko żużel. No ale mam nadzieję, że tutaj e, coś tam będzie rosło. Wiadomo, zawsze mniej kręcenia, mniej e, przejazdów, objazdów, mniej skrajów, mniej zawracania. Robota idzie o wiele, wiele lepiej. E, jeśli chodzi o nawigację, jeżdżę na tym zwykłym, darmowym e, zasięgu. Odchył maksymalny to jakieś trzy centymetry, więc e, no nie widzę na razie sensu, żeby wykupować ten e, droższy pakiet, ale e, jeszcze takie krótkie info dla Was na sam koniec odnośnie loterii Ciechsarzyna. Jeżeli kupowaliście środki, bądź bo zamierzacie kupić w okresie od pierwszego marca do końca maja, e, macie świetną okazję spróbować swojego szczęścia w loterii, e, ponieważ kupując produkt Halvetic plus dodatkowo e, jakiś środek objęty promocją, na przykład Dovo, Leptosar, Tezosar e, i pozostawiając dowód zakupu, paragon bądź fakturę, możecie zgłosić ten paragon do loterii. loteria ciech kropka p l bądź wysyłając S M S pod numer telefonu, które wrzucę Wam tutaj w opisie tego filmu. Można zgarnąć produkty Halvetic, bony paliwowe, czy właśnie Porsche Macan. Jeśli chodzi o losowania, są losowania miesięczne i losowanie główne, ale też bierzecie od razu udział w takiej zabawie, w takiej zdrapce, gdzie można zgarnąć bon paliwowy bądź produkt Halvetic. To jest taka zdrapka elektroniczna. Dla osób, które nie kupowały środków, też jest taka właśnie opcja, że można sobie tą zdrapeczkę zdrapać elektronicznie i zgarnąć jakiś tam drobny upominek. Więc jeżeli kupowaliście bądź zamierzacie kupić środki z Ciecha, to myślę, że warto spróbować, nic to nie kosztuje. A jeżeli komuś się uda zgarnąć bon paliwowy bądź Porsche, to ja się chętnie z wami przejadę. <laughs>